Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
A pani siedzi z tym jajkiem tutaj. To jajko znosisz, Kaśka?
Trzymam. I, i jak to?
Zdejmiemy to bluzę.
Medytuję, żeby ich było w końcu dwadzieścia.
Afirmujesz.
O właśnie. No i brakowało mi słów. Już się darły tam.
Dobrze. To jeszcze wizualizuj.
Tak. Dlatego patrzę na jajko.
I jutro idziesz po jajka.
Tak. Jutro,
Jemy, jaj, jemy jajecznicę jutro.
jutro jemy jajecznicę.
Na śniadanko.
dwudziestu jajek.
Ze szczypiorkiem. Dobrze. To nie przeszkadzam pani w takim razie.
Tak.
Działaj.
Działam.
holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Widzisz, Janosik, dobrze, że lubisz dużo pojeść, to chociaż siłę masz.
Dobra, no na, kap na Karpatce ma być.
Półbrytwalny Karpatki, nie? I zobacz, ile siły.
To ma iść na YouTube'a?
Mięśnie poszło. Nie, na r**tube.
Ja za mało Karpatki zjadłem, nie mam siły.
A tutaj mamy tą miętę. Taka ładna mięta wyrosła. Ale między tymi.
Siłowni nie trzeba, nie?
A po co?
Chyba że na nogi.
Na głowę. <laughs> Na głowę.
No. Nie wiem. Nie słyszałam, żeby na siłowni się robiło partię na głowę, ale okej. Okay. Jak to, jak byś to widział? Idąc na siłownię robić partię na głowę. Z bani, tak? Pam, pam.
Nie. Lewarek się zakłada i szyję się ciągnie.
No nagrego teraz może.
Nie widziałeś? Takie opaski mają, lewarek tu i ćwiczą kark, nie?
Co?
Mamy dwa w jednym, siłownię i opał od razu, nie?
Tak jest.
A nie darmo złomem rzucać.
Jeszcze płacić za karnet.
No, jeszcze zapłacić za to trzeba.
Chodź wtedy weźmiemy jeszcze. Żeby palety się zmieściły na tym transporcie. Zawsze najwyżej znowu.
Nie, chyba będziemy musieli jechać to wywalić, wiesz, wiesz, to nie wejdzie.
No, no mówię, bo to...
Tak, ojo.
Co?
Tego się wytnie.
Co to? Jastrząb.
Czekaj.
Nie wiem, czy będzie widać.
Złamał już.
Chyba nie widać.
Usłyszał kury.
Tak, centralnie nad kurnikiem, no. A nasze kurki oszalały, jak dostały taki apartament, nie?
Nie? Ale widać, to nie byle jajo, nie?
Od razu zaczęły w jakieś dźwięki wy...
Nie jakaś płyta, tylko wiesz, naturalna decha od razu wyczuły.
Patrz, lata tutaj, no, nad domem teraz. Nie wiem, czy widać. Pięknie sprzątnięte tutaj. Jeszcze przyjedziemy po Mausera, a beczki zostawimy, mamy tam gnojóweczkę, prosto na pole pójdzie.
Dołęży?
Także dobra.
Nie wiem.
<laughs>
Jakoś nie padłem.
Jest okej.
Jedzie.
Co masz? Miętę, no.
Pomalutku jedź, bo masz kubato. No.
No, ładnie pachnie, nie? Oj, no. O, i zobaczcie, kochani, tutaj ta część posprzątana. Mauser do wywiezienia tylko i później beczki. Przestrzeń. Się zrobiła przestrzeń, tak jest. Idziemy, Kasia. Idziemy na obiad, nie? Tak. Kawał dobrej roboty dzisiaj również zrobiony. Jeszcze nam, słuchajcie, zostanie tam przy stolarni. I tą część mamy fajnie ogarniętą. Później tylko tam za silosem jeszcze ułożę, ułożyć rzeczy. I to sobie wypakujemy.
Zapasiki. <laughs> Takie zapasiki lubię.
Zapasiki, tak. Tutaj te wielkie bele. O, fajnie. No trochę przeschnie. No Łukasz, będziesz miał co robić.
Cała chwila.
Wyobraź sobie, że nadszedł kryzys w kraju i to od ciebie teraz zależy przetrwanie twojej rodziny. Czy wiesz, jak przetrwać w mieście? Jak pozyskiwać i uzdatniać wodę do picia? Jak pozyskiwać żywność? Gdzie szukać schronienia? Jak i gdzie zbudować schronienie? Czy choćby jak wytwarzać własne domowe leki? Wszystkie pytania i odpowiedzi znajdziesz w Biblii Preppersa, która powstała właśnie po to, abyś mógł spać spokojnie, wiedząc, że w niej znajdują się wszystkie rozwiązania problemów znane ludzkości w czasie wystąpienia jakiegokolwiek kryzysu, które będą ci potrzebne, gdy taki nadejdzie. Właśnie trwa przedsprzedaż, a ilość książek jest ograniczona, więc działaj teraz, ponieważ to jedyna taka książka na całej ziemi. Ale więcej informacji znajdziesz w opisie.